Moim kolejnym gościem w naszym studiu e, Fundacji Lean Education jest Pani Agnieszka. Pani Agnieszka jest nauczycielem. Pani Agnieszka, jakby mogła Pani powiedzieć, co zyskuje Pani poprzez udział swój i uczniów w programie Młody Lean Lider?
Bardzo dużo i ja zyskuję i moi uczniowie zyskują przede wszystkim narzędzie do pracy, bo jako nauczyciel przedsiębiorczości, motywowanie do działania, do nauki kreatywności to jest narzędzie bardzo duże i bardzo ważne. Dla mnie osobiście, ja sama się też motywuję do działania i myślę, że też tym zapałem mogę zmotywować moich uczniów do podnoszenia swoich kwalifikacji. Zawsze im mówię, że nie wiadomo, kiedy wam się te umiejętności mogą przydać w życiu. I zawsze traktujcie to jako wyzwanie, jako zabawę i każde działanie, nawet porażka może być nauką. I można z tego wyciągnąć jakieś dalsze wnioski. I tak podchodzę do tego zawsze działali i się nie bali działać. Bo to jest ich czas teraz na naukę, na podnoszenie swoich wartości, umiejętności.
I jednym z kluczowych elementów programu Młody Lean Lider są również szkolenia dla nauczycieli.
Tak, poznałam w ogóle program, możliwości chociażby y, tablica Miro, albo nie wiem, jeszcze Classroom, który był. To były rzeczy dla mnie zupełnie nowe, które poznawałam wraz z moimi uczniami.
Pani Agnieszko, czy ja dobrze rozumiem, że kolejną edycję też będzie Pani z nami?
Mam nadzieję, że może mi się uda. Nie wiem, co dzisiaj napiszę. To jest jeszcze przede mną.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.